Trade recap z dwudziestego szóstego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli dwudziestego szóstego października, czwartek. Jak widać, znaleźliśmy się w konsolidacji. Zobaczmy sobie newsy. dwudziesty szósty, czternasta piętnaście, czternasta trzydzieści. Mamy dużo impact newsów. piętnasta F O M C, czternasta czterdzieści pięć S E B. I teraz po wszystkich newsach, czyli po szesnastej. Trade wszedł o siedemnastej pięćdziesiąt pięć. Dlaczego? Ponieważ wszystkie newsy wskazywały dół. Price action też było dół. I to nie tylko na piętnastominutówce, bo całe price action było dół. Jak widać. Na czterech godzinach też było dół. Sprawdźmy sobie to dokładnie. Dokładnie. Całe price action było dół. Cyk, na czterogodzinnym. Na daily price action też było bearish w tym momencie, ponieważ przekroczyło po prostu tą linię i było bearish, więc grałem dół. I to nie był super trade, ale był. I patrząc na niego z bliższej perspektywy, czyli trzy minutówka, można zobaczyć bardzo dużo konfluencji co do tego. Jest tak, akumulacja, to na niebiesko jest akumulacja. Następnie order block plus mitigation block, tutaj gdzieś się znalazł. E, tutaj, mm, to będzie, no tutaj jest mitigation block gdzieś. E, następna rzecz, fair value gap tutaj. E, następna rzecz, cena zrobiła e, break of structure. Tylko trzeba to cofnąć, nic nie widać tutaj, o. Cena zrobiła break of structure w tym miejscu na czerwonej linii. Następną rzeczą było O T, czyli Optimal Trade Entry od I C T. Cena tapnęła idealnie w sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt. Tutaj zrespektowała to wickiem, więc było wejście. I wejście bardzo ładnie, od razu poleciało. osiemnasta cztery jest proficik, osiemnasta pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. osiemnasta trzynaście już był pierwszy take profit, czyli zajęło to osiemnasta trzynaście, dwa, jedenaście, jedenaście minut to zajęło. Zajęło to jedenaście minut. I następną rzeczą jest to, że nie wchodziłem po prostu tutaj w break of structure gdzieś tu, po prostu bo cena leciała, tylko wszedłem na fair value gapie, który pojawił się w tym miejscu tutaj. Wszedłem na jego początku. I stop loss oczywiście dwa pipy do góry nad tym high. I teraz tak, liquidity sweep był, był tutaj. High time frame były tutaj, tylko teraz jestem na trzy minutówce, na, min-, na minutówce jestem, bo nie było tego widać. Ten trade nie był high probability, ale był medium probability, no bardziej do low, ale był. Ze względu na to, że wszystkie newsy były bearish e, i daily time frame, daily e, był bearish. Już zobaczymy. Daily był bearish w tym momencie tutaj. cztery H był bearish w tym momencie też. Tutaj jak widać, tutaj był break of structure w tym miejscu, więc cały czas był bearish, a tutaj się nie przebiło.
Więc było grane po prostu w dół. No i pierwszy take profit i cena się odwróciła. Ok, i bardzo dobrze jest robić partiale. Ja ostatnio mam trochę wątpliwości co do brania partiali, bo jest mały zarobek, ale widzę, że to jest dużo większe bezpieczeństwo niż po prostu dawanie pozycji, żeby poleciała. Można więcej przegrać niż wygrać. Po prostu będzie mniejsze win ratio, ale będą większe wygrane. A ja teraz gram akurat na większe win ratio, a nie większe wygrane. No i tak wyglądał ten trade. E, Teraz coraz bardziej uczę się yy, sprawdzać daily bias na różnych P D arrayach, yy, czyli fair value gapy, inne rzeczy i ostatnio zauważam coraz więcej i to jest bardzo dobra lekcja.